Przedszkolaki udowodniły, że udzielanie pierwszej pomocy jest dziecinnie proste.
19, 20, 21, 22.
To żadna filozofia, podkreślają również wolontariusze, którzy uczyli maluchy podstaw udzielania pierwszej pomocy.
Ładnie sobie radzą, wiedzą, ile razy uciskać, ile razy robić wdechy. Z wdechami jest lekki problem tam, bo trzeba się podnieść w międzyczasie, a to już jest strasznie skomplikowane, ale radzą sobie ładnie, starają się.
30 uciśnięć i 2 wdechy. To powinien zapamiętać każdy z nas. Dodatkowo maluchy uczyły się także, jak zabandażować zranioną kończynę.
Świetnie, ale musisz do końca, zobacz, możesz mu całą rękę zabandażować.
Z tym również poradziły sobie bez problemu.
Mają bardzo dużo wiedzy, choć na swój wiek. Wiedziały, jak owijać nogę, rękę czy głowę. Wiedziały, co znajduje się w apteczce, do czego co służy i jesteśmy mile zaskoczone.
To już szósta edycja akcji prowadzonej przez Miejskie Przedszkole nr 11. Przez 10 dni przedszkole Tęczowy Zakątek odwiedzają maluchy ze wszystkich miejskich placówek. Ta wiedza procentuje.
Warto zacząć jak najwcześniej i są też tutaj, otrzymujemy informacje zwrotne zarówno od nauczycieli, dyrekcji, a także rodziców, że dzieci przychodzą do przedszkola i wszystko to, co u nas jakby zobaczyły i poćwiczyły, przekazują to albo swoim kolegom, albo rodzicom. Także myślę, że gdzieś im te wiadomości na pewno zostaną. Jeżeli będą to kontynuować w dalszych latach, to na pewno się nauczą pierwszej pomocy.
Oprócz bandażowania i masażu serca dzieci uczyły się także, jak osobę poszkodowaną ułożyć w pozycji bezpiecznej oraz jak skutecznie wezwać pomoc.
Kładziemy jedną rękę pod policzek.
Maluchy uczyły się udzielania pierwszej pomocy pod okiem uczniów z pierwszego i trzeciego liceum działających w PCK oraz w harcerstwie.